Chcąc ogrzać taką saunę, cały czas musi światło słoneczne padać bezpośrednio na kamienie, dlatego całe to zwierciadło łącznie z sauną się po prostu przekręca na takiej specjalnej konstrukcji. Dzisiaj znowu jestem w moim przepięknym lesie, który widzicie za moimi plecami, i oglądniemy sobie właśnie ciekawą saunę, która została wybudowana w Alpach e, szwajcarskich. Bardzo ciekawy projekt, bardzo nietypowy, e, gdyż kamienie w saunie ogrzewane są za pomocą energii słonecznej. Zobaczycie, jak to wygląda. Zapraszam Was razem ze mną do oglądania. No, tak jak mówiłem, sauna jest ogrzewana za pomocą energii słonecznej i jej lokalizacja jest w Alpach, w Szwajcarii. No, rozpościera się tu przepiękny widok. Tutaj jest trochę lekki rzut, jak ta sauna wygląda i proces jej budowy. Sauna wygląda w ogóle w taki sposób, że jest zbudowany budynek sauny. Kamienie nie znajdują się jakby w piecu, tylko w takiej siatce, obracanej siatce. I ta siatka, koło tej siatki po prostu jest przestrzeń, yy, przez którą dostają się promienie słoneczne odbite od wielkich zwierciadeł, które się znajdują troszkę dalej. Ciekawe w tym wszystkim jest to, że właśnie chcąc ogrzać taką saunę, cały czas musi e, światło słoneczne padać bezpośrednio na kamienie, dlatego całe to zwierciadło łącznie z sauną się po prostu przekręca na takiej specjalnej konstrukcji. I tak jak tutaj widać, cały czas w ciągu dnia pięknie nam tutaj skupiają te zwierciadła światło na kamienie. Później możemy sobie obrócić, żeby ogrzać z drugiej strony. Z tego co widać, cieplutko, przykładają ręce, sprawdzają, czy jest wszystko ok. Pierwsze polanie wodą, to jest to, jest fajnie nagrzana, paruje. Także teraz korzystają. Pan tutaj w okularach, jeden drugi, podziwiam, że są w stanie wejść i że im okulary nie zaparowały. Ale widocznie im mocno z tych zwierciadeł jeszcze po oczach świeci, skoro w takich okularkach. O, teraz ściągnęli, dobra, można inaczej. Temperatura jest dosyć fajna. Są tutaj prawie nadzy i po prostu mega, mega się pocą z tego wszystkiego. Dodatkowo tu jeszcze ta kondensująca woda, także super. No, widzę, że się muszą troszkę ochłodzić. Ogólnie chciałbym wam tutaj przekazać, że to też jest taki model koncepcyjny. Oni to wybudowali i testowali, co to z tym będzie. O, i zaczynamy z ochładzaniem. Super, super to wygląda. No powiem wam, w takim klimacie mieć taką ciekawą saunę to jest naprawdę fajna sprawa. Tym bardziej, że to już jest taki, no, tak powiem, mega ekologiczne z tego względu, że tutaj nie ma żadnego ogrzewania, opalania. Wszystko za pomocą słońca. Tu właśnie ciekawie widać, jaka jest ta konstrukcja, że ona jest taka przesuwna, plus do tego jest taka specjalna wajcha do ustawiania tych wszystkich zwierciadeł w taki sposób, aby, aby skupiać je bezpośrednio na tych kamieni. Ok, tu mają jeszcze jakiś fajny piarni, zbiorniczek wodny do ochłodzenia się.
Ogólnie można z tego skorzystać. Ci ludzie, którzy stworzyli tą saunę, oni też mają tam jakiś ośrodek taki wypoczynkowy właśnie tam w, tam w Szwajcarii. Także jak będziecie mieli kiedyś ochotę, może pojedziecie tam na narty, to zachęcam Was do skorzystania. Podejrzewam, że bardzo ciekawe doświadczenie. Dziękuję Was serdecznie za oglądnięcie ze mną razem tego, tego filmika, że dowiedzieliście się czegoś nowego, ciekawego. Chciałbym Was teraz poprosić o łapkę w górę, o udostępnienie tego kanału na mediach społecznościowych, żeby więcej osób się dowiedziało o ciekawych miejscach na świecie, o różnych ciekawostkach sauny. Tak samo subskrybowanie tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robisz. I trzymajcie się w ciepło i do zobaczenia do następnego piątku. Cześć!